Witam Państwa bardzo serdecznie z Sieradza, gdzie odbywa się piąta edycja Open Hair Festival. Wszystko skupione jest wokół postaci Antoniego Cierplikowskiego, bo to on bowiem nakreował to miejsce i sprawił, że dzisiaj mówi o nim całe miasto. Koło mnie siedzi pan Jacek Walczak, prezydent Sieradza. Panie Jacku, jaki wpływ ma osoba Cierplikowskiego na Sieradz, na wizerunek Sieradza, wizerunek miasta?
No, wprowadziło trochę zamieszania na pewno i sporą dawkę szaleństwa. Staramy się go trochę naśladować, no bo naprawdę, naprawdę wyprzedzał swoją epokę. No i za każdym razem myślał o przyszłości i miał ogromną wyobraźnię. No, trzeba było mieć to wyobraźnię 5 lat temu, żeby coś takiego stworzyć i żeby zaproponować chociażby taką zabawę. My raczej jako Polacy wolimy się śmiać z innych, chociażby kabarety, tak? To jest coś, co lubimy. W tej chwili to jest szał, ale już dużo gorzej się pobawić samemu i dać się postrzegać jako ta osoba, z której można się pośmiać. To już nam idzie dużo gorzej, ale jest duża progresja, bo 5 lat temu było 120 osób, w tej chwili 680, a ja tonuję nastroje, tonuję, bo wiem, że w przyszłym roku trzeba będzie znowu wysiłek włożyć, żeby kolejny rekord pobić. Tak szczerze mówiąc, to nawet nie chodzi o rekordy, tylko o dobrą zabawę. No ale rekord też się przyda.
No oczywiście, że tak. I osoba Cierplikowskiego jest jakby znakiem firmowym Sieradza. Stała się tą taką marką, która przyciąga ludzi, która promuje miasto. Właśnie, jaki wpływ ma na wizerunek miasta ten festiwal?
Festiwal ma być tym magnesem dla miasta i jego takim impuls, takim magnesem. On co prawda odbywa się raz w roku i to trwa kilka dni, ale rozszerzamy jego zakres, informujemy przed, po, zdjęcia, informacje są rozpowszechniane jeszcze w innych okresach. W związku z tym chcemy uzyskać taki efekt skali i efekt takiego magnesu. Sieradz, Open Hair, Open Hair, Sieradz. No oczywiście tego nam nikt nie odbierze, ale to ma nam posłużyć do tego, żeby być magnesem dla tych, którzy chcą przyjechać i później się będą drapać po głowie, o kurczę, chcę gdzieś pojechać, gdzie pojechać? A może do Sieradza, a niekoniecznie na Open Hair Festival. Ciągle remontujemy, rewitalizujemy i mamy kolejne atrakcje i tych atrakcji będzie coraz więcej i staramy się być takim miejscem, wypracować takie miejsce w Polsce, Mam wielkie ambicje, żebyśmy w Polsce wypracowali takie środkowopolski region turystyczny. Nie mamy gór, nie mamy morza, ale dzięki zabawie, wesołości i dobrej pracy możemy spowodować, żeby ludzie przyjechali i przyjeżdżali tak na co dzień.
A tak personalnie z tej edycji, co najbardziej zapadło panu w pamięć?
No, w tym roku jestem bardzo zachwycony tym, że udało nam się pozyskać wolontariuszy. To jest takie, może to zabrzmi tak zbyt górnolotnie, ale naprawdę do tej pory było to naszą bolączką. Piąta edycja to nie jest dużo, ale ona sprawiła, że trafili się młodzi ludzie, którzy chcą dla nas pracować, czyli uwiarygadniają festiwal i wiedząc o tym, że to jest dobra zabawa.
A jak wygląda frekwencja na festiwalach? Czy ona w perspektywie tych 5 lat rośnie stale?
Też jest rekord. Jak mówię o tym, strasznie się tym ekscytuję. Dlaczego? Dlatego, że były trudne początki i było trzeba być zwariowanym, żeby coś takiego pociągnąć. Teraz przychodzą już takie pierwsze, drugie efekty. Stworzyło się już ciastko Antuanka, są specjalne menu Antuana w jednej z restauracji w rynku. Także to są takie efekty, które idą, idą, po 5 latach przyszły i mam nadzieję, że będą jeszcze dalsze. Dzisiaj po raz pierwszy w rynku był przewodnik turystyczny, który oprowadzał osoby napotkane po atrakcjach turystycznych. Więc to zaczyna żyć, wrzucamy drugi, a może nawet już trzeci bieg, ale tych biegów na pewno będzie 18, w związku z tym jeszcze daleko, duża droga przed nami. Jak patrzę na tych wszystkich ludzi, to mi serce rośnie, bo progresja jest duża. Naprawdę wiele robimy, żeby zwiększyć zainteresowanie i już jest wszystko. Jest piękno, są piękne kobiety, są warsztaty wszystkiego rodzaju, taneczne, fryzjerskie, plastyczne, muzyczne, ale są również pokazy mody, pokazy fryzjerstwa, show. Wczoraj był pokazy magii, są koncerty muzyczne. No to jest taka potężna dawka, taki koktajl, który musi smakować i mam nadzieję, że będzie skuteczny dalej.
Koło mnie Ada Fijał i Maja Bohosiewicz. To wy byłyście dzisiaj gwiazdami spektaklu, prawda? O Antoine. Co powiecie o tym spektaklu? Jak wam się podobał zamysł?
No, sam zamysł było połączeniem dobra i zła.
Dzisiaj jestem tą złą. No walka odwieczna, bardzo klasyczny motyw walki dobra ze złem i oczywiście inspiracje wielkim Antoine'em.
Czy to zostało dobrane do cech charakteru? Czy dobrze, nie bez problemu wcieliłyście się w rolę?
Jest to zadanie aktorskie, więc myślę, że nie było najmniejszego problemu. Nie musiałyśmy rywalizować o to, która jest dobra, która zła. Zostały przydzielone role, każda ją odegrała.
Jak wam się podoba w ogóle całe wydarzenie w Sieradzu tutaj, które się odbywa, Open Hair? Co o tym powiecie?
No ja Bardzo zadowolona, że przede wszystkim mistrz z lat 20., 30., czyli Antoine, jest wspominany w taki sposób, bo naprawdę sukces polskiego fryzjera, który czesał największe gwiazdy i w zasadzie stworzył tą nową modę lat 20., 30., czyli modę na chłopczycę. I czesał takie gwiazdy jak Edith Piaf czy Pola Negri, więc jakby najwyższej rangi mistrz. Cieszę się, że jest wspominany. Właśnie tutaj w miejscu jego urodzenia.
Tak jest, wy wcześniej wiedziałyście coś o Antoine, prawda? Czy to pierwsze wasze spotkanie?
Tak, ja kiedyś widziałam dokument o Antoinie. Dlatego tym bardziej się ucieszyłam, kiedy został mi zaproponowany udział w tym przedsięwzięciu. A dodatkowo mogę powiedzieć, że bardzo mi się spodobał Sieradz. Ma fantastyczny rynek i przepyszne tagliatelle.
Dobra, nie będę was dłużej męczyć, przebierajcie się, lećcie na górę. Dziękuję bardzo za wywiad.
Pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Portal Modne Włosy, Ada Fijał.
I Maja Bohosiewicz.
To było na odwrót, ona jest Ada Fijał.